Błażej, pierwsze stracone punkty z trenerem w składzie. Można było wyrwać na końcu te dwa dodatkowe punkty?
Zdecydowanie tak. W pierwszej połowie już powinniśmy prowadzić jedną bądź dwoma bramkami, w drugiej i tak samo mieliśmy dwie dogodne okazje i uważam, że remis jest najgorszym dla nas wynikiem. Powinniśmy wygrać.
Byłeś tam bardzo blisko pod bramką przeciwnika w tych ostatnich minutach. Niewiele brakowało chyba, żeby go pokonać.
Dokładnie, bardzo niewiele brakowało. Ja i koledzy z drużyny mieliśmy dobre sytuacje, właśnie te niewykorzystane sytuacje. Powinniśmy mieć sami do siebie pretensje za ten wynik, jaki był.
Ale chyba tylko o to, jak graliście z przodu, bo z tyłu jak trener wrócił, praktycznie jeden strzał już po czasie oddany w światło bramki. To głównie za jego zasługa?
Dokładnie, no tak można powiedzieć, w dużej mierze, w bardzo dużej mierze jego zasługa, że przeciwnicy przez 90 minut dopiero w doliczonym czasie stworzyli sobie, oddali strzał na bramkę.
Przez parę lat cię nie było tutaj w Wieluniu. Przypomnij króciutko, gdzie grałeś, co się skłoniło i jak tu odnajdujesz się w tej drużynie.
Tak, z Wielunia poszedłem do Galewic, tam grałem rundę bodajże wiosenną sezonu 2006-2007 i od 2007 podpisałem kontrakt z Odrą Opole. Po półtora roku, a można powiedzieć po dwóch latach grania w Odrze Opole poszedłem do holenderskiego Maastricht i stamtąd po pół roku, no, kilku, 8, 6, 7 miesiącach przeszedłem do Concordii Piotrków Trybunalski. Tam grałem półtora też sezonu i przeszedłem do Wielunia.
To już jest twoje miejsce na ziemi, można powiedzieć?
No, mam nadzieję, że jeszcze nie. Jeszcze dużo grania przede mną. Mam nadzieję, że jeszcze gdzieś mi się uda wyrwać.
Odchodziłeś jako bardzo młody, obiecujący zawodnik, wracasz jako jeden z bardziej doświadczonych. Jak oceniasz tutaj postawę młodszych kolegów i jeśli chodzi o przyszłość tą drużynę?
No, powiem tak, jak odchodziłem, było źle. Było źle, było można powiedzieć bardzo źle.
Sportowo, organizacyjnie?
O, dokładnie, sportowo, organizacyjnie było słabo. Jak przyszedłem, można powiedzieć, że o wiele lepiej to wszystko wygląda. Od strony organizacyjnej, zaplecze też, no wiadomo, boiska były zawsze w Wieluniu i można powiedzieć, że bazę to mamy dobrą od zawsze, no ale i jeszcze zawodnicy. Jak odchodziłem stąd, to nie było tak wielu zawodników, teraz mamy szeroką kadrę i wszystko wygląda zdecydowanie lepiej niż jak odchodziłem.
Jak uważasz, walka o utrzymanie do ostatniej kolejki będzie trwała?
A mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że wcześniej już sobie zapewnimy ligowy byt i nie będzie takiej potrzeby, żeby do samego końca się bić.